Hej kochani, tutaj Mari Mari i dzisiaj miks maluszków. Za dwójkę, mam nadzieję, że mam wszystkie. I na przełamanie taki starożytny skarb. Czyli na dzisiejszy odcinek wydane po prostu dwadzieścia złotych. Także zaczynajmy. Przybliżę, przybliżę Was. Zdrapka Super trzynaście z numerem sześćdziesiąt trzy. Szukamy po prostu trzynaście. Na razie mamy inne liczby. No tu niestety nie ma. No to miętowa kasa z numerem dwadzieścia siedem. Szukamy pięćdziesiąt cztery i trzydzieści osiem. A mamy trzydzieści pięć. O, tu jest trzynaście, ale tu nie potrzebujemy. pięćdziesiąt jeden, jedenaście, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt sześć, czterdzieści dwa i pięćdziesiąt dwa. No także nie ma. No to teraz poszukajmy razem pensji. A mamy dziewiątkę i trzydzieści trzy. Tu jest osiem, dwadzieścia siedem, trójeczka, trzydzieści jeden, dwanaście i dwadzieścia. Także nie tym razem. No to kasa wpada. Tu szukamy sejfu i pliku. A mamy banany, koronę, truskawkę, jabłko, pierścionek, pomarańcze, serduszko dla wszystkich oglądających, wiśnie, dzwon i winogrono. O. Szybko te maluszki idą. Będzie odcinek ekspres. Muszę chyba zwolnić drapanie, ale o, zdrapałam kontrolną. No nic. sześć, dwa, osiem, pięć, cztery, trzy i dziewięć. Także puściutko. No to teraz starożytny skarb z numerem którym? O, pierwszym. Sprawdźmy najpierw bonus. Łuk, łuk. Już myślałam, nie? Ale nie, niestety nie ma. A mogło być ile? Tylko dyszka. Dobra, tu szukamy trzech identycznych. Jest palma, hełm, Skrzynia i skrzynia, ale dwie to za mało. Statek, sfinks, winogrono, dwa razy łuk, to też tak nie ma być. Kleo, dzban, papirus, hełm, sfinks, mumia, Kleo i harfa. No niestety, jeszcze mamy trzy gry. Harfa, ibis, ibis, hełm i o, jest wygrana, patrzcie, na sam koniec w najdroższej zdrapce. Zaznaczmy. Statek, palma, dzban, wielbłąd i harfa i jeszcze jedna gra. Piramida, wielbłąd, sfinks, piramida i jeszcze jedna piramida, no nie, skrzyneczka, ale nie szkodzi. Przybliżę Wam grę numer piątą. Trzy razy ibis, a pod ibisem kryje się co? No dyszka, ale jest. Jakie to były kontrolne R? Chyba tak. Czyli połowa na dzisiejszy odcinek jest. Mam nadzieję, że taki szybki odcinek też Wam się podobał. No niestety wszystkie maluszki zawiodły. Zapraszam do subskrypcji kanału. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć.